Lubisz rogale świętomarcińskie? To pokochasz ten sernik. Przepis rozpocznij od pokruszenia herbatników maślanych, blanszowanych migdałów i orzechów włoskich. Tak przygotowane składniki połącz z roztopionym masłem. Mieszankę przesyp do formy i ugnieć przy pomocy łyżki lub szklanki. Wstaw do piekarnika nagrzanego do 170 stopni i piecz przez 10 minut. Połącz masę z białego maku, pokruszone blanszowane migdały, orzechy włoskie, skórkę pomarańczową i miód. Masę przełóż na podpieczony spód. Pora na masę serową. W misce połącz ze sobą twaróg sernikowy z cukrem. Po chwili dodaj śmietanę, ekstrakt pomarańczowy i budyń śmietankowy. Następnie stopniowo dodawaj po jednym jajku. Masę przelej do formy, wygładź drewnianą łyżką i wstaw do piekarnika nagrzanego do 160 stopni na 90 minut. Wystygnięte ciasto polej domowym lukrem. Udekoruj pokruszonymi blanszowanymi migdałami i orzechami włoskimi oraz posyp kandyzowaną skórką pomarańczową. Wstaw do lodówki, najlepiej na całą noc. Rogale czy sernik? Koniecznie daj znać w komentarzu.